Szczęść Boże, witajcie moi drodzy. Tak jak w zeszłym roku Diakonia Komunikowania Społecznego pragnie Was zaprosić na cykl adwentowy. Będzie to cykl grafik, które będą się ukazywały na naszym Facebooku i Instagramie w każdy poniedziałek, środę i piątek poszczególnych tygodni Adwentu. Cykl, który ma nam pomóc rozważać Słowo Boże. Śledząc ten cykl będziemy, będziemy rozważać, rozważać Słowo Boże. W tym roku chcemy te nasze rozważania oprzeć o fragmenty z Księgi Sędziów, konkretnie rozdział szósty i rozdział siódmy. Te rozdziały opisują dużą część historii Gedeona. Myślę, że Gedeon jest taką postacią, którą, którą większość z nas kojarzy, tą historię, czy te najważniejsze wydarzenia z jego historii, bo są takie dość bardzo charakterystyczne, ale chcieliśmy Was zaprosić, by w tą historię wejść troszeczkę głębiej, by się nad nią pochylić, by ona oświetliła też pewne, pewne rzeczy w naszym, w naszym życiu. Myślę, że mimo tego, że jest to historia ze Starego Testamentu, bardzo dobrze może, może nas poprowadzić dzisiaj. Gedeon, oczywiście oprócz tego, że ma bardzo wiele zalet i jest postacią, postacią pozytywną, ma też pewne swoje słabości, które, które w tej his- historii bardzo wyraźnie wychodzą, bardzo wyraźnie się uzewnętrzniają. I myślę, że, że każdy z nas odnajdzie w sobie te pewne rysy, które się tutaj w tej postaci pojawiają, zarówno te pozytywne, jak i właśnie może te, może te negatywne. Gedeon wchodzi na arenę historii zbawienia w bardzo trudnym okresie. Izraelici są pod, no, pod jarzmem Madianitów, bardzo gdzieś tam przez nich uciskani, uciemiężeni. I Gedeon zostaje powołany do, przez Pana Boga do tego, by, by ich z tego jarzma uwolnić, by też im przypomnieć o tym, że, że wierność, że zobowiązali się do wierności Panu Bogu i powinni o nią, o nią zabiegać. W ogóle te postacie z Księgi Sędziów, te, ci główni bohaterowie, podobnie właśnie jak, jak Gedeon, to są takie postacie, które mają, mają swoje wady, mają swoje problemy, mają swoje słabości, ale Pan Bóg bardzo często posługuje się nimi, by, by przypomnieć, przypomnieć swojemu ludowi, że zobowiązali się do wierności Panu Bogu. Bardzo często przychodzi im z pomocą właśnie, gdy, gdy te słabości dają o sobie znać. Więc myślę, że każdy z nas w tej historii odnajdzie też coś dla siebie, coś, co może wykorzystać w swoim, w swoim codziennym życiu, co może się okazać owocem przeżywania tego Adwentu. Bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam i myślę, że, że owoce tego naszego wspólnego rozważania mogą być wielkie i zbawienne. Szczęść Boże, z Bogiem.